Well, it's time to let the kids know, yes, it's time to be merry. To pick up the pieces of what you become in a year. Now we're here. Well, you've done your
Dzień dobry, cześć i czołem. Witamy z Jadzią.
Tak, cześć.
Tym razem z Czech, a konkretnie z Ostrawy. Ostrawa leży niedaleko naszej granicy w Gorzyczkach, to jest niespełna 20 km. Tu wybraliśmy się na jarmark bożonarodzeniowy, jest tydzień do Wigilii, tak więc czas jarmarkowy jak najbardziej. No i co, od razu Wam sprzedamy taki tip, że jak już będziecie w Ostrawie, to najlepiej się zaparkować, jak będziecie samochodem w takim forum Nowa Karolina i tutaj po prostu możecie przez dwie godziny za darmo zostawić samochód.
Za darmo na parkingu.
No i stąd jest jakieś 800 metrów do rynku, czyli to jest chyba plac Masaryka, o ile się nie mylę. Jak już dojdziemy na sam jarmark, to nadajemy dalej. Hej. No i dotarliśmy pod Diabelski Młyn. Tam widzę, rozłożone są jakieś stragany. Nie jest to może jakieś mega duże, ale to dopiero początek, tak więc zaraz zobaczymy dalej.
Ładnie.
No dobra, czyli to tutaj właśnie jest plac prezydenta Masaryka. No i tutaj zaczynamy oglądanie. Jesteśmy, powiem szczerze, Jadzia, jesteś głodna?
Tak, jestem bardzo głodna.
Bo ja jestem mega głodny, tak więc zaraz zobaczymy, co tu dobrego mają.
Tu mają taką ładną choinkę. Już drugą, którą mijamy, bo pierwsza była pod galerią, tylko tamta była sztuczna, ta jest prawdziwa.
Choineczka, tak jest. Tak. Tu jest widocznie, tu jakieś występy się odbywają na scenie. A tu co mamy? No tu oczywiście mamy, tu mamy, oj, to nawet takie wysokoprocentowe, że tak powiem, bo widzę, że jest i, podejdę tam, jest rum Bożkov, z którego też słyną Czechy.
Napitki.
Jest becherowka oczywiście, są rumy.
O, jest Jack Daniels cynamonowy.
Tak więc, o, są śliwowice, są gruszkówki, tak więc wszystko tutaj można dostać. Tylko, a jakie ceny są? Tego nie wiem.
Ceny...
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Ceny będą chyba tam na ladzie jest chyba cennik. A tu jest też cennik.
Czyli,
Tam jak sobie spojrzysz.
a, jest, no. No dobra, czyli to kosztuje mniej więcej 80 albo 90 koron czeskich. Jest środa, tak jak wspominałem, tydzień przed Wigilią. No i czyli środek tygodnia, no godzina taka, jak widzicie, jeszcze nawet ciemno się nie zrobiło, a ludzi jest tak, no już się robi tłoczno. Już się robi tłoczno.
Jak widać w Czechach, ja sądziłem, że to będzie jakieś grzane piwo głównie, a tu widzę ostro jadą wysokoprocentowe alkohole, to chyba z jakimiś owocami, tak? Jakoś to robią takie drinki. No. No a tu jakieś rękawiczki. O, tu mamy świąteczne bardziej bombeczki. Podejrzewam, że to będzie jakiś, nie wiem, handmade. No. Tu mamy sklene figurki, czyli figurki ze szkła. No ciekawe, podejrzewam, że handmade. Ceny, jak widzicie, różne, od 55 koron, tam 135 te większe. Tu jeszcze są jakieś, to już nie szklane chyba, z jakiegoś metalu, ale fajne. Jadzia coś znalazła. Co ty, Jadzia, tam znalazłaś?
Znalazłam skarpetki w krecika, właśnie w kreskówkę, która tutaj została wyprodukowana w Czechach, potem przeszła na nasz rynek.
O, ajoj.
Ładne.
Co przeszło na nas rynek?
No kreskówka chyba, krecikowa, opowiadam o kreciku.
<laughs> A, kreskówka. A, no tak, to za... Krecik to była taka czołowa bajka czeska. Ale nie tylko Krecik, bo to jeszcze był Żwirek i Muchomorek i tam inne.
No. Tu też jakieś kolejne alkohole. No właśnie, ja też wyrżnęłam.
O, tak. Mam wrażenie, że tutaj połowa stoisk to są stoiska po prostu z alkoholem. I to jest jakiś patent, ja nie wiem jak oni to... Aha, tu robią takie niby na słodko coś.
Tu jest bubble tea i wygląda, jakby tu było jakaś kawka.
Aha, to są te bubble łączone z alkoholem? No jakoś tak to wychodzi. Tu koło 100 koron za drineczka. Ładnie pachnie. Tu chyba mamy jakieś ciufę z jedzeniem.
A tu jest ciufa z jedzeniem.
O, chyba langosze są, Jadzia.
O!
O, tu mamy konkretnie. Tu możemy zjeść coś, o, sery,
To nie tylko.
kiełbachę z grilla.
O, co my tu mamy?
Super.
Kiełbaskę, karkówkę, grillowany camembert, kukurydzkę.
O. Czyli mniej więcej koło... Aha, kiełbasa kosztuje za sztukę 150 koron. Grillowany ser 100. Grillowana to jest chyba stek jakiś. On jest za 99 koron za 100 gram.
100 gram.
Kukurydza 100. Grillowany oscypek z boczkiem 90. Sam oscypek 80 koron.
80.
Tak więc takie są tutaj ceny. No i kolejne stoisko z alkoholem. One są w sumie takie same. Zobaczymy, co tu jeszcze można. Tutaj chyba jest grzane wino.
Za około 65, piernikowy smak, jabłkowy 50, andelka, nie wiem co to jest andelka, rybizak za 50 koron. Tu mamy jakieś, o, tutaj jakieś takie, co to, zapiekanki, super.
Uuu, zapiekanki takie jakby.
Dobry dzień.
Chlebowa placka. To jest chlebek,
To jest taka zapiekanka? Chlebowa placka. Chlebowa placka.
ser, śmietana.
A, <laughs> nie, ja tylko <laughs> pytam. Nie, żeby nie powiedzieć szukam.
Morna. Ja.
Dzięki.
Dziękujemy.
150. A tu mamy zapiekanki. Klasik 125, włoska 135, farmerska 145. O, tak wygląda klasik.
Tu są zapiekanki, no.
Dobry dzień.
Dobry dzień.
Tu mamy punch, poncz. Dzień dobry. Dobry punch?
Dobry.
A bez alkoholu jest?
Jest.
Tak? To ja wezmę, a ty, Jadziu?
Ja też.
To dwa. To poprosimy.
Dwa bez alkoholu.
Dwa bez alkoholu.
Karta?
Vypadáte tak rozumně, abych vám dal i ten s alkoholem.
Moment.
Nie, bo ja kierowca, bombowca.
Jo, jo. Kierowca.
To potom líp
Karta?
Karta?
A potem się fajnie jedzie, nie?
Raczej karta.
Bo to szybciej.
Karta.
<laughs>
A je 130 je jeden a 50 korun jest kaucja na ten kelimek.
A, za kubek.
Tak.
Idzie się potem oddaje ten kubeczek?
Tu albo gdziekolwiek, gdzie leją, bo mają te same, tak?
W każdym tym.
Okej.
A, rewelacja.
Także 260 tu klepu.
Poncz. Czyli jak rozumiem, to jest jabłkowe. Tak? To jest takie jabłuszko?
To jest, je tam jabłko w tom, ale je to nealko je pomarańczowy dżus,
A!
A.
jabłko, pomarańcz, korzeni.
I super.
A je to ważone w hotelu Imperial.
No.
A przechodziliśmy obok.
Mhm.
Tak, ten największy, tak?
Tak.
Ja.
No to imperialny napój.
Tak.
<laughs>
<laughs> A jest to na charytatywne
Dziękuję.
A, no to tym bardziej.
rzeczy, tak?
To super.
No bo my jesteśmy dobrowolnikami tutaj, tak?
No.
Super, świetnie. Bardzo dziękujemy i wrócimy z tym, z kubkami.
Dziękujemy.
Albo nie. Albo podruchą. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Jadzia, jak twój poncz?
Już próbuję.
Mm.
Bardzo ładnie pachnie.
No i tutaj daliśmy 260 koron, z czego 50 koron to jest kaucja za kubek. Czyli tutaj nie wyrzucacie kubka, tylko możecie iść do każdej innego stanowiska i albo sobie coś tam dolać, albo po prostu oddać i wam zwrócą za dwa kubki 50, no czyli po 25 koron za taki kubeczek.
Bardzo dobre, takie słodkie, ale też kwaśne, takie pyszka, no.
My wzięliśmy bezalkoholowy, oczywiście jak to tutaj jest również alkoholowy. Dobra, a ja widzę, że są langosze, to my z Jadzią sobie po langoszu walniemy. Czyli węgierski wkład w jarmark.
Dobry dzień. Dwa, jeden madziarski i jeden ten słoweński.
Dobry dzień.
I kartą poproszę.
Děkujem. Taky.
Bo w ogóle tam pani robi ciasto i...
Tak já mám v pátek jediný volný teda. Takže beru i Vicky a projedeme se.
O, to jest słoweński.
Okej.
Dobra, i jeszcze tego madziarski. Zobacz, jak tam pani robi.
A pro vás bude jeden?
Jeden. Mhm. Dziękuję. Dobra, a to zaraz tu wezmę. Okej, no to my zamówiliśmy węgierskie langosze. Ten jest po słowacku, czyli on jest ze śmietaną i ze
Už jsem to poznal, jak tam nebyli, ještě nahraný. Jsi taky do svařáčku?
Podkoszem.
skwarkami, a ten jest klasyczny madziarski, węgierski.
A ty
To Jadzia, próbujemy.
Dobrý, dobrý, já jako to
Próbujemy.
151 koron.
hanila, tak jsem si říkal jako,
Jsem ti říkala, že mě zvyklal, ale že mi to chutná, tak jsem si ho dala s tebou.
jo, tak jako nečekám z toho žádný,
No i jak ten langoszek?
Dobre, jak zawsze.
Tak?
Langoszki są zawsze dobre.
Dobra, to ja w takim razie spróbuję tego madziarskiego, klasycznego.
Děkuju.
O, albo dobra, to Jadzia mi tu pomoże.
To nemá s vínem nic společného. To je ta svařáková trest.
A nie, dobra.
Ty sjíždíš to úplně?
Dobra, próbujemy.
Jako přes
Mhm.
Ale zahřej to aspoň, co? Je to takový jako alkoholický to je.
Langosz to langosz. Pyszny. A jeszcze spróbuję tego
A já tam do toho břence proto zajedu, abys viděla, jak to ještě ti dám dodatečně ještě.
ze śmietaną i ze skwarkami.
Asi ani ne.
O!
Oj, oj, oj.
Zkusíme to prostě nějaký jiný, někdy jindy.
Já půjdu toho Jacka, ta tam je jistota v tom Jacku.
Takiego jem pierwszy raz. Wolę ten madziarski klasyczny.
A na zahřátí do.
Dobra.
My posileni langoszami, powiem wam, że bycze porcje. Chcieliśmy tutaj z Jadzią, jak przyszliśmy, wszystko zjeść, ale te langosze nas wykończyły.
No.
Powiem szczerze, że nawet nie dokończyliśmy. No, tu mamy jakąś taką ala kawiarnię. Tu jakieś u pernicku. Aha, czyli też mamy i do picia, i do jedzenia.
O, a tu frytki, to jest takie chipsy, takie chipsofrytki.
Tak więc tutaj ten jarmark, przynajmniej w Ostrawie, o, parek w rochliku, czyli hot dog za 50 koron. Z ziemniaków też chipsy tutaj robią na miejscu. Trzeba przyznać, że ten jarmark tutaj mniej jest jakichś takich sklepików, wiecie, z ciuchami, z jakimiś pamiątkami, a jest głównie strefa gastro i no raj dla wszystkich miłośników alkoholów, nawet tych no, mocniejszych, wysokoprocentowych, bo tutaj po prostu co drugie, co trzecie stanowisko oferuje właśnie takie alkohole. Tam już na scenie się szykują chyba do jakiegoś koncertu.
Przyjemny, bardzo przyjemny ten. Ale mówię, już właściwie go cały obeszliśmy, bo to jest o, od tego tutaj diabelskiego młynu. Tu widzicie scenę. O, i to jest cały, cały jarmark. A my idziemy wypróbować ten patent z tą kaucją za kubki. Czyli po prostu idziemy oddać kubki i zobaczymy, czy nam oddadzą nasze 50 koron. Jadzia będzie tutaj miała zadanie
Tak, będziemy oddawać kubki.
oddać kubki. Ale rozwiązanie fajne.
No. To nie było tutaj chyba, nie?
Eko, tu. Znaczy można oddać w każdym, ale my oddamy tutaj, skąd braliśmy. O, to my zwracamy kubeczki. Tak, o. <laughs> Dziękujemy, dzięki, papa.
Dziękujemy. Miłego.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Nasledano.
No, czyli to było jednak 50 koron za jeden kubek, bo za dwa dostaliśmy 100 koron.
A, czyli to było... Dobra, czyli wychodzi na to, że dostaliśmy 100 koron, czyli nas kosztowało po ile? Po 100,
Teraz to już nie pamiętam.
po 75 taki pącz był, wychodzi.
No, jakoś tak.
No, zapłaciliśmy kartą, dostaliśmy gotówę. Przyda się, Czechy blisko. A my będziemy próbować kasztanów. Tylko nauczeni doświadczeniem z langoszem już nie będziemy brali <laughs> całej dużej porcji, tylko weźmiemy sobie połowę porcji za 70 koron. No i stówka się nam przydała, bo kupimy za to kasztany.
A to jest tak ładne zrobione, że tak a la Katarynka, że i Kataryniarz tutaj pan ma też bardzo ładnego wąsa z melonikiem.
Jeszcze nam... Tak. Pan stylizowany też na epokę.
Dziękuję.
O, dziękujemy.
Dziękuję.
No to Jadzia.
Tak ciekawie, ciekawie bardzo pachną, tak wyglądają. Ale te...
Jadzia jeszcze nie jadła kasztanów, czy jadłaś?
Mi się wydaje, że to próbowałam, jak ty kiedyś robiłeś, ale ja w ogóle nie pamiętam smaku.
A, możliwe. No to co? Próbujemy.
A to tak się ze skórką je, czy to się obiera?
Nie, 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 obiera się. To Jadzia próbuje.
Potrzymasz?
Tak.
To ja może tak tutaj kawałeczek sobie zadziobię.
No. No.
To, co mam obrane. Ja tak spróbuję.
I jak?
Mm.
Dobre?
Mhm.
Słodkie, nie?
Słodkie, tak w konsystencji jak taki ziemniak trochę. Słodkie. Tak byście sobie wyobrażali, że kasztan smakuje. To właśnie tak smakuje kasztan.
<laughs> No to już wiecie, Jadzia wytłumaczyła. <laughs> Tak więc my tutaj, o, wcinamy kasztany. Dobra. Dobre, słodkie.
Dobre kasztany.
My już po kasztanach. Jadzia stwierdziła, że nie dziwi się dzikom. <laughs> Tak lubią. Dobra, a Jadzia zdecydowała, co ty jeszcze chcesz kupić jednak te skarpetki z tym, z krecikiem?
Skarpetki krecikowe, tak?
No to idziemy, no i coś jeszcze?
I zastanawiam się nad minionkową bombką, ale się muszę nad nią zastanowić.
Minionkowa bombka to tam.
No, minionkowa bombka.
No proszę cię. Dobra, idziemy. Tu był chyba ten krecik.
Tak, tak, bo to są przy skarpetkach.
Dobra, czyli ty będziesz te, tak?
Mhm.
A które konkretnie?
A wzięłabym może te ze ślimakiem i tego zwykłego krecika.
Dobra, no to bierz. Okazało się, że na stanowisku <laughs> ze skarpetkami można płacić tylko gotówką, tak więc wypłacamy właśnie forsę z bankomatu. W związku z tym, że tu będą dane poufne, to się wyłączam. Dobra, wypłaciliśmy pieniądze z bankomatu i wracamy. A tu dzięki temu, że wyskoczyliśmy do bankomatu, to zauważyliśmy, że tu jeszcze z tej strony są jakieś takie stragany. No i tutaj już jest taka bardziej, tu już nie ma strefy gastro chyba. Tylko o, też są stroiki i różnego rodzaju takie świąteczne atrybuty jemioła. Jakby ktoś chciał się całować. Kotki, pieski, aniołki.
Tutaj takie na szydełku.
O, tu są jakieś, zobaczcie, tu są jakieś wiklinowe kosze i tego typu rzeczy. Tutaj wyroby z drewna. Solniczki, pieprzniczki, maryjki. Super. Tutaj biżuteria. O, i ceramiczne różnego rodzaju rzeczy, widzicie? Kubki, garnki, super. To jest fajne. A tu fujarki, jakby ktoś chciał fujarkę kupić, to... Dzień dobry. To tu macie, zobaczcie, fujarki. No dobra, aha, i czyli my, Jadzia, wracamy do tego, tak?
Tak, po skarpetki.
<clears throat> My wracamy jeszcze, drugie podejście do kupna skarpet. Dobra.
Hello.
Kontynuujemy krecikowe zakupy.
O, jedne te i te. Z tym rozmiarem. Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Nashledanou.
Dziękujemy. Dobra, wzięłam dwie pary.
Dobra, Jadzia prezentuje teraz ten.
Tak, dwie pary krecikowych skarpetek.
Czyli jedna para 130 koron.
Koron, tak.
I gotówką.
Tak, jedna jest taka, to są skarpetki dla mnie, a druga para jest taka znowu dla Szymona
Dobra. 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 O, na ślimaku jedzie.
na ślimaku. Więc takie mamy fajne skarpetki skrecikowe, bo jak byłam mała, to oglądałam Krecika i to jest bardzo fajna bajka.
Tak jest. Kapitalne. Ahoj.
Ahoj.
Tu mamy jakieś wędliny. Nie wiem, czy mnie słychać, bo tutaj strasznie głośno gra muzyka, ale widać, że są swojskie wyroby. Fajnie to wygląda. O, a tutaj też mamy chyba placki ziemniaczane, bo tu są różne bramborowe rzeczy, czyli z ziemniaków. No, wyglądają czadowo. No, tutaj kapusta chyba. Nie, to są hranolki ze słoniną, z kapustą. Tu mamy mięsiwa różnego rodzaju. Tutaj kiełbasy. O Jezu, jak to pachnie pięknie papryką.
No,
Kurczę, no nie jestem głodny, ale chyba. <laughs> Jadzia, jak myślisz?
ja już nie, mi to pachnie pięknie, ale ja wiem, że nie.
Dzień dobry, ja bym prosił tą kiełbaskę taką.
Cześć,
To jest jedną podajecie? Jedną, dobra.
Je to na wagę.
No, dobra.
Tak, okej?
Dobra, i to jest z papryką? To jest z papryką, nie? Tak ładnie pachnie.
O, aha, jo.
Papryczka. Dobra, to ile się... O, tu. No, zamówiłem tą kiełbachę.
Masz jeszcze chleb?
140.
140.
140.
Gotówką.
Tak, dziękuję.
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 Ile to, Jadziu? 140. Dziękuję.
Dziękujemy. 140 koron.
140 koron i to jest taka porcja kiełbachy na wagę z chlebem. Zaraz to spróbujemy. Pachnie to bardzo paprykowo, bardzo apetycznie. Jadzia, chcesz spróbować?
Nie, ja dziękuję, ale wygląda mega pysznie.
Nie, to weź kamerkę jak z łaski swojej. Dobra, zaraz to zobaczymy. Jest tu cebulka, kiełbacha. Pycha. Ojej. Z papryką. Po prostu rewelacja. Chodź, Jadziu, sfilmujemy tutaj jeszcze.
No dobra.
O. Wygląda to tak. Ale powiem wam, rewelacja. Dobra, ja się biorę za jedzenie. Tutaj są serowe specjały, czyli zarówno takie serki do piwa na przykład, ale też w różnych zalewach, wędzone. Super. No, tu są te w różnych zalewach sery oscypki. Super.
Wyroby piernikowe. Kolorowe jak jasny czort. Te niektóre może mało świąteczne, no ale są. A tutaj dla wszystkich pań, które robią na przykład pierniki czy ciasteczka.
Foremki piernikowe.
Tak. A przejażdżka tym diabelskim młynem kosztuje 100 koron, ale zarówno Jadzia nie przepada, ja też. Ostatni raz byłem w Kiszyniowie na czymś takim, ale to żałowałem. Jadziu!
Tak.
Jadziu, no bo my już kończymy. Nie jest to jakiś duży jarmark, nie?
No.
Taki powiedziałbym kompaktowy. Łatwo obejść. Jest bardzo dużo tych straganów z jedzeniem, z piciem. Mniej z jakimiś tam pamiątkami i tego typu rzeczami, co oczywiście co kto woli.
Tak, tak.
Dla wszystkich miłośników wysokoprocentowych alkoholi jest dobra wiadomość. Dostaniecie tu bez problemu. No ceny jak ceny. Atmosfera fajna. Tak więc jak będziecie gdzieś w okolicach południa Polski, tutaj blisko granicy z Czechami, wpadajcie.
Tak, dokładnie. Fajnie jest, jest muzyka na żywo, są tam jakieś koncerty, ładnie jest przystrojone. Teraz jak się zrobiło ciemniej, to widać, że na drzewach są też lampki, jest choinka, wszystko się świeci.
Pokażemy. O, tutaj widzicie, rozświetlone. No to słuchajcie, no tak.
Widać to? No.
No to słuchajcie, my się żegnamy najedzeni.
Tak.
Trochę zimno, nie?
Trochę zimno, ale to jak wszędzie.
Trochę zimno, ale to grzańca sobie, czy tam jakiś poncz weźmiecie i jest okej.
Tak, i będzie dobrze.
Trzymajcie się, pozdrawiamy z Ostrawy, z Czech.
Cześć!
Na razie, cześć, cześć, hej, hej.